And the problem on suffering comes from the fact that we have to keep working in order to stay alive.
Problem cierpienia wynika z faktu, że musimy nieustannie pracować, aby utrzymać się przy życiu. Dlatego większość z nas przechodzi w tryb przetrwania, gdy myślimy o pieniądzach.
So most of us uh, are put into a survival mode when we think of money.
Nie ma pieniędzy, nie ma jedzenia, nie ma życia.
No money, no food, no life. So this, as long as this equation is strongly in your head, you think losing your money is losing your place, uh, losing the ability to bring food, uh, and you, you end up on the street and you lose your life.
Tak długo jak to równanie jest mocno zakorzenione w twojej głowie, myślisz, że utrata pieniędzy oznacza utratę miejsca, utratę zdolności do dostarczania pożywienia, że skończysz na ulicy i przegrasz życie.
So that's why people are put into this survival mode, and we are forced to play the game called money game.
To dlatego ludzie przechodzą w tryb przetrwania. Jesteśmy zmuszeni do grania w grę zwaną grą w pieniądze.
And I'm going to explain about a money game.
Wyjaśnię, na czym polega ta gra. Czym więc jest gra w pieniądze?
So what is money game? Why do we get stuck in the money game?
Dlaczego w niej utknęliśmy? Z powodu zasady numer jeden.
Because rule number one, money makes everything happen.
Pieniądze sprawiają, że wszystko się dzieje. Wykład online Przyciągnij pieniądze z Kenem Hondą. Dołącz za darmo.